Hej widzowie, witamy Was w kolejnym odcinku.
Siemanko, widzowie.
I teraz, gdzie my jesteśmy? O, pieszo nas powitał. Wyspani jesteśmy. O, jeszcze tu szyby brakują, nie? O, dzień dobry, nasz pirat Kowal.
Kowal? A co ty masz?
Żelazny miecz.
Wow. Nowy chyba.
Uuu.
Wymienimy się kowalu? Okej, dzięki.
Dzięks, Kowal.
Dobra. Gdzie jest nasz Gdzie on jest? Tam.
Gdzie jest nasz towarzysz?
Chyba tam, bo ostatnio kopał.
Gdzie on jest?
Ale nie wiem nawet gdzie jest.
O, coś tam jest, jakieś pole, woda.
Nie ma go.
Coś tu powstało, kiedy spałeś.
O! Jestem!
O.
Jestem. Tu.
Dzień dobry.
Halo.
Halo, dzień dobry.
Patrzę na psa, nie lubię go.
<laughs>
Czemu?
Bo ostatnio bił go.
No, tutaj powoli zaczynam równać.
A mogę pójść po motykę? Już?
Po co?
A właśnie, a co, chcesz tutaj coś siać?
Po motykę i No?
Już?
To ja pójdę.
W sumie to ja myślałem po prostu o zwykłej trawie, żeby owce miały się gdzie paść.
A to musicie zrobić na przykład ileś warstw tego dirta, czy jeden?
A ja bym chciał już pójść. Tam coś płaszcz. I później zrobimy to.
Dobra.
Jedno może być.
Jedna warstwa dirta wystarczy na skalę, żeby już było siano, zboże, coś?
No.
Czy co tam jest takiego?
Dużo mamy tych nasion. Bardzo.
I teraz co?
Dobra, mam waterskilla!
Jak to zrobisz? No, zabij się dobrze.
Nie miałam wody.
Ha!
A zrób nieskończone źródło wody.
Jak nieskończone źródło wody?
No.
To znaczy? Co?
Ja chcę żołnierzu, czy ten Radgast, rycerzu,
Rycerzu!
Tak.
bo tutaj ja bym chciał zrobić nieskończone źródło wody.
Jak to?
Jest tu ładna sadzawka, chyba starczy tej wody, co?
O.
Ja tutaj próbuję coś wyrównać teren pod przyszłe budynki.
O!
To za chwilkę ja przyjdę.
Co, ta woda się nigdy tam nie skończy, czy co?
No, nie wiem.
Tak?
No jak jest nieskończone źródło, to już się nigdy nie skończy.
Aha. Ale nie macie.
Nie mamy, ale ja kowalowi podkradnę
Czy macie? Podkradnij. Co mu podkradniesz?
dwa żelaza. Żeby była Tutaj zboże i jego kolega będzie jeszcze tu może mieszkał.
I co teraz?
Czyli będzie mieszkał... Jak zapomniałem, jak to nazywał.
I co teraz?
No, a gdzie on jest? Rycerz.
Szukaj rycerza.
Czego tam szukasz na dole?
Mogę już zasiewać?
Zasiewaj.
Aha! I co? Co teraz? Aha! To tak to się robi. Ty, czempion, bo ty masz jedno serduszko. Ty jesteś jakiś hardcore champion, czy co? A tamto inny kolor ma? Dlaczego?
No bo ma wodę w sobie.
Aha.
Mi się pojawiło. Ale chyba nic tego nie zrobię.
Aha. I co?
Dobra. I trzeba tak cało to zrobić. I zasiewać.
Za ile to się zrobi?
Tu nie, tutaj je... A, dobra. Tutaj mogę się nie zasiewać.
Czemu?
Tutaj będzie wejść, tutaj będzie ta zagroda miała być.
A to mogę...
To najwyżej tutaj, gdzie jest ta ziemia, ta skała, wykop tą skałę tutaj i włóż tam ziemię. Później. Masz, trzymaj.
Dobra.
O.
A mogę nasiono? Nasiono?
A nie mam nasion.
A, bo mi zostało ostatnie.
O! Już tak wzrosło? Patrz, to zmienia kolor.
Mam jeszcze kilka ziarn z dyni.
I co, takie mini dynie tu wyrosną?
No, duże dynie wyrosną.
O. Ale na początku małe.
Okej. I tutaj mam to wykopać.
Nie tak, co ty robisz?
No wykopać.
Co kopiesz mi moją wieżę? Tu miałeś wykopać i wstawić ziemię.
No.
Na dole, a nie.
<laughs>
A.
Czempion od 7 boleści. Normalnie.
No. Ja tutaj a ja tutaj... Gdzie? Dobra.
<laughs> No robię to, co mi kazałeś.
No nie do końca.
Chyba się nie dogadaliście.
To wstaw tam później surowiec.
Ty tu miałeś pomagać rycerzowi, a nie mu niszczyć. <laughs> To, co on tutaj zrobił.
Halo! <laughs> Halo!
Co, jakieś głosy ze ściany wychodzą? Co tam się ukrywasz? Pracuj, a nie.
On tylko by się ukrywał.
Już tak ciemno się robi szybko? Tak długo pracowaliście?
No, dzień i noc.
Dobra. Chodź spać.
Piesio!
Piesio, chodź.
Idziemy, piesio. A piesio tak <laughs> siedział, biedny. O, kowa... A co ty zrobiłeś?
Co to ma być?
<laughs> Nie wiem.
A co ty wodę tu zrobiłeś?
<laughs>
Co to miało znaczyć?
Wstań.
A czemu ten kowal się świeci? Na zielono coś mu się świeciło. Takie.
To ja zrobię zagrodę.
Kowal sobie śpi w łóżku, a Janek postanowił go oblać wodą.
<laughs>
Wszystko mokre.
Ja współczuję tym mieszkańcom.
Ale fajne było.
Ja współczuję naprawdę. Nie chciałabym sobie spać i dostać nagle z wiaderka wody.
<laughs>
Nie, to nie było wiaderko wody, to był cały wodospad.
No, jak to się mówi, trzeba się trochę pobawić.
Trzeba się trochę pobawić. <laughs>
A to była zabawa. Dobra.
O, dobrze! Zabij się.
<laughs>
Myślałam, że się zabijesz.
Nie jestem taki słaby.
A ty jakiś wodospad tu robisz. Na jednym serduszku! Żeby czuć było ten dreszczyk emocji, nie? <laughs> Dreszczyk emocji.
Fajne. Okej.
Ej, patrz, co tam robi nasz rycerz.
O, już mam zagrodę.
Dobrze. Ja tutaj buduję dom w skale.
Dom w skale.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Do roboty, a nie dzień dobry. Dobry to będzie, jak robisz swoją robotę.
Haha. A on tutaj na razie bawi się.
No bo bawię się. No bo nie można.
Nie można?
A pierwszy raz słyszę,
Co słyszysz?
że nie można się bawić.
Można.
Tutaj zbuduję sobie.
Mama,
Tutaj piętro można zbudować ładnie.
Co? A zrób tu furtkę. Albo coś, nie wiem, nie da się?
da się.
Jakieś furtki zrobić?
Ja właśnie zrobiłem. Pyk.
Pokaż. O, ładna furtka. Piesio, gdzie ty jesteś?
Piesio zniknął.
Piesio pomaga rycerzowi, bo on wie, komu trzeba pomagać. A nie takim, co się tylko bawią.
A ja się nie bawię. Piesek się bawi. Ja się jestem Sigma.
Jak się bawi.
No to co tu robisz?
Wodę.
Po co tu?
No, dla owiec.
Dobry?
Żeby miał co pić.
A jak ty te owce tu przyprowadzisz?
Ej.
Mgłę zatrzymałeś.
Tak? Jak?
Jak zabierasz wodę, to ta wilgoć tu jakaś jakoś, a w przyrodzie aktualnie mgła, to ta wilgoć się skrapla i to zostaje.
Pomocy.
Pomocy!
A.
A co ty pomocy?
Masz może schody brukowane?
Pomocy.
Schody? Bo z bruku?
No.
No mam. A po co?
O, deszcz zaczął padać.
A po co schody z bruku?
Masz broń przy sobie?
Nie, ale mam...
Zaraz będzie potrzebna.
Znaczy się mam siekierkę i tarczę. A ty, piesku, lepiej żebyś nie zmoknął. Patrz. Ty, piesku, nie zmoknij.
Pochodnie.
Masz nawet ocieplenie.
Ocieplenie!
Bo ma pochodnie obok siebie.
A ty nie możesz tam wejść.
No nie da się.
Czemu nie możesz?
O. Piesku, chodź.
Z siekiery pieska. Piesku, chodź.
<laughs> Bo jak nie,
To Janek.
to piesku. Widzisz?
Halloween już było.
No.
<laughs>
A, piorun!
O, burza!
Idę spać! Szybko, szybko!
A co, wtedy potwory przyjdą?
Szybko! Tak!
Oj, pieska zjedzą.
Szybko! Do łóżka!
To lepiej, żeby pieska nie zjadły.
Do łóżek! Do łóżek!
A pierwsze... A co ty masz nożyce? Aha, bo to ręce widać. Myślałam, że to nogi widać. I co, będziesz spał?
Gdzie jest rycerz?
<laughs> A może go jakieś potwory... Go jakieś potwory dorwały. O!
A, piorun!
Piorun!
Mama, mama, mama!
Mama, mama, mama! Mama, dobra, to było dziwne. Dobra. Ha! Wszystko zabrałeś?
Piorun! Ogień! Zgasić! Szybko!
A my chyba pierwszy raz byliśmy podczas burzy, nie?
Biegnę!
Bo chyba jeszcze przedtem nigdy burzy nie było. Mi się tak wydaje.
Uff, zgasło. Ale mieliśmy szczęście.
Coś ci zrobił. Przyprowadziłeś creepera do naszego domu.
Gdzie?
No spójrz, koło naszego domu jest creeper.
Zabiję.
Gdzie jest?
Tak, żeby nie wybuchnął.
Żebyś mi domu nie wysadził, wandalu ty jeden ty.
Ale gdzie?
<laughs>
Skąd się ten creeper pojawił?
No w noc była burza.
No. O ty creeperze. I co?
Ała.
O!
Piesku!
Ach, ty pieska mogłeś tak coś mu zrobić piesku.
Umarł.
Mogłeś zrobić mu krzywdę.
Ale on umarł.
Kto umarł?
Pies.
Jak umarł, jak go widzę.
Nie ma.
Co ty opowiadasz?
Nie widzę. Gdzie? O. Sia. A po co były te schody z bruku?
Bo mam dużo.
Żebyś... O, właśnie, się zabił. O, właśnie. Chyba nie umiesz tego robić.
<laughs> Umiem, tylko się bawię.
No widzę, jak umiesz. No widzę, jak umiesz.
No zobacz na to!
No. <laughs> No widzę. Co ty robisz? Jakiś pokaz nieudany. Haha. Nieudany pokaz talentów. Znowu będzie zbierał swoje itemy.
<laughs>
Dobrze, że się respi tu blisko. I pum!
Nie.
O, w końcu mu się udało. No przecież pies będzie go bił.
<laughs> Nie!
Co ty robisz? Zabij mu tego psa.
<laughs>
Rycerzu.
No, będę musiał chyba.
Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Nie. To był pierwszy członek.
Pierwszym członkiem to byłeś chyba ty, geniuszu.
Nie.
Chmura idzie.
Nie jesteś w stanie.
Ja coś słyszę?
Co jest potrzebne w domu tych farmerów?
Uciekam. Czekaj. Bo słyszałam jakiś odgłos.
No, psa twojego.
Coś mi się...
Warczy nam na mnie cały czas.
Tak?
Tak.
O.
Dobrze, że siedzi.
O. Różne itemki tu są.
Ja szukam jednego itemka, którego nie wiem, jak się robi. Bo
TNT na pewno.
to potrzeba do farmera.
To farmera potrzeba. A macie pasterza? To nie to samo?
Pamiętam, że tak się gdzieś tak to się robiło. No.
Ty nie możesz zobaczyć jakiejś receptury albo w książce? Czy coś, jak nie pamiętasz? No bo jest
No patrzyłem w książce.
tutaj tyle do nauczenia, że to nie sposób wszystko zapamiętać. Znowu? Będziesz się bawił zamiast pracować? W twój nieudany sposób? Chyba rycerz cię zaraz wywali z tego zamku. Bo ty zamiast tutaj pomagać,
Ale ja nie wiem, co mam robić.
ty się bawisz.
Rycerzu! No, rycerzu, jestem za tobą.
No idź go szukaj.
Co?
Co mogę robić?
Budować zamek. Tak trudno?
Ale ja nie wiem, co mam budować. Mogę spróbować zrobić
Nie wie co
to, co potrzeba farmerowi.
ludzie, trzymajcie mnie. Nie wiem. Wybuduj tutaj kawałek muru na dwie kratki. I w ogóle możesz cały mur dookoła zamku odbudować na dwie kratki.
Ale nie mam kobla.
Nie? To masz.
Bo kazałeś mi, bo po co by w ogóle były te schody?
Masz. Raz, dwa.
Po co były te schody?
Do domku, ale zrobiłem drewniane. 3, 4, 5, 6.
Nie mieści.
Co za to obchodzi? Masz wziąć. No. Champion z kwiatkiem.
<laughs> Champion z kwiatkiem. Ojej, to jest...
Strzały mi daj, bo się jeszcze pokoleczysz. Masz rację.
Dobra. Mogę zrobić na 3?
Nie.
Na dwie miałeś zrobić.
A już są na 2.
Znaczy, no tak z głową to rób, nie? Tu widzisz, tu jest na dwie, tak?
No.
Tu przejściowa niech będzie na trzy, ale tutaj znowu ma być...
2.
Nie, czekaj. Nie, tak nie będzie pasować chyba. Albo zrób, nie wiem. Tak, żeby to ładnie wyglądało. Najwyżej będziesz poprawiał.
A ten bruk ma inny kolor niż ten.
No bo ten jest wykopany, a ten nie.
Czemu? Aha!
Bo pęka jak się wykopie.
Aha, a nie da się wykopać, żeby nie pękał?
Nie, można jedynie przetopić.
No. Żeby był taki sam kolor.
Nie. Ja chcę się pobawić w trika.
W trika. Ty się zaraz pobawisz w trika. Że się zrespisz. No. I to będzie twój trik. <laughs> Trik respie się. W trika.
Widzowie, a czy wiedzieliście, że mam chleb?
Chyba już nie masz. <laughs> Zrób sobie pieczony.
Nie da się.
Pod latarnią.
Jak tu jakiś piesek przyjdzie, to go uderzę.
Co?
Uderzę go tak, że dostanie 1 000 000 złotych.
Szmaragd. Luneta? A luneta do czego?
Nie wiem.
Łuk bierzesz?
To jest moja skrzynka.
No.
Więc biorę.
Pióro. O. Dobra, to co teraz będziesz robił?
Teraz
Będziesz kończył zamek, czy co?
będę kończył mury.
Mury? Dobra, to teraz dokończymy mury i dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć widzowie!